Cześć ludziska, z tej strony Kuchnia Karozilli. Dzisiaj zapraszam Was na naleśniki ze szpinakiem i serem favita. Feto. Rozmrożony szpinak to mam już rozmrożony. Jajurki do naleśników. Czosnek. Trzy, tam cztery ząbki ja sobie wzięłam. I ser favita. Mąki, oczywiście mi się kończy, będę musiała kupić i zaczynamy. Oczywiście garnek do tego. I zaczynamy. Tu mi się już rozpuszcza masełko. Dajemy szpinak. Musi cała woda odparować, żeby to nie było mlaźgate. Ma być takie gęstawe. O. Trochę tam nakidałam, ale i tak wyszło dobre. Tak. Trochę mi ostrość traci, ale tam nic się nie dzieje. <laughs> Przepraszam. Jeszcze tam rozcinam, bo dobre rzeczy tam zostały. Najlepiej na maśle sobie usmażyć taki szpinak, chociaż niektórzy wolą na oleju albo tam na smalcu. A ja na masełku. Najlepszy smak jest wtedy na masełku. <coughs> Przepraszam. Się masło już gotuje wręcz. <laughs> Wiem, że te przepisy nie są często, ale no czasami też nie ma czasu nagrać czegoś. Nie, se, nie siedzę cięgiem w domu. A jeszcze tutaj dorzucam. Wiem, że będziecie mieli do mnie pretensje, że łyżką wszystko robię, ale no mam w myciu te szpatułki, no, drewniane i muszę dokupić, bo oczywiście no, pobrakowało mi, no. <laughs> Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Dodajemy później do tego czosnek. Pokrojony drobno albo starty, albo przeciśnięty. Ja mam mm, starty na tarce, bo te przeciskarki to masakra. <laughs> Lepiej mi właśnie zetrzeć na tarce. Mieszamy. No i to musi wszystko odparować, bo widzicie, ile tu jest wody. Wiem, że to nie za fajnie wygląda, ale to nie ma wyglądać jak z restauracji, bo to jest domowe jedzenie, tylko smakować. I czekam, aż to odparuje. Zapomniałam wyłączyć kamerę, bo mi się tam szczur jeszcze tarmosił niedaleko, mi na nogi właził. Dobra, to czekam, aż odparuje. Dobra, szpinak się już gotuje. Trochę wody jeszcze tam jest, ale to chyba przez to masło. Solimy.
Pieprzymy. Ile się wlezie. <laughs> Dzisiaj będziemy brali za naleśniki. Trochę mi się sypło tego pieprzu, ale nie szkodzi. Pieprz zdrowy jest. Ziarenka smaku, wiem, nie wolno, nie wolno, niedobre, w ogóle diabelskie, nie, diabelskie nasienie. Ale ja używam i, i tyle. No, jeszcze wody tam jest, widzę. To musi odparować, żeby to trochę zgęstniało. Wiem, że to wygląda jak... Ech. No wiecie co, nie będę mówić, bo YouTube będzie mi miał to za złe. <laughs> Próbuję i... Przygotuję jeszcze, ja tam coś robię. A tak, ze szczurem, bo ona mi właziła na nogi. Jeszcze przemieszam, żeby to się nie przyjarało. Jeszcze trochę jest takie maziate. <laughs> Ale polecam zrobić. Jeszcze patrzę, ile wody jest. No nie dużo, ale niech to sparuje, nie? Wiem, łyżką nie wolno. Dobra. Bierzemy się za naleśniki teraz. Dwa jajka. Bo nas jest dwie osoby. <laughs> Tak. Jedno dobre uderzenie i jest ok. Oczywiście, jak zobaczycie moją y, rózgę do mieszania, to się przerazicie, nie? Nie wiem, co się z nią stało, ale trochę ją wykręciło. Trochę soli. Troszeczkę. Po co się daje sól? Żeby oczyścić kubki smakowe. Tak. No i widzicie, że coś się tu stało <laughs> nie tak z tym, ale jestem w drodze kupca nowej. Roztrzepujemy te jajka, no tak dosyć, dosyć trzeba. To, to, ta, ta różdżka to już... Rózga, sorry, do mieszania. To już swoje zadania nie spełnia tak, jak powinna. Się dziwnie to mieszało, nie wiem czemu, ale... <laughs> Ja to zawsze coś... O, mleczko. Ja to już wszystko dam, bo tam była resztka. Tak.
Polskie mleczko. Nie wiem, z tego holenderskiego to mi te naleśniki nie wychodzą. Jedynie co z holenderskiego na biało mi wychodzi, to zupa, ale też czasami się chujowo trafi. Tak, i to wszystko trzeba wymieszać. Mąki dałam tą resztkę, co miałam, bo muszę kupić, a leję tak, że się w ogóle nie chce z domu wychodzić. Tak, tu jeszcze ten. Mąka. Jedna łyżka. Druga łyżka. I to już wsypię sobie całe, bo nie będę się bawić. To ma być taka gęsta śmietana, nie? <clears throat> No tej mąki to było widocznie za mało, bo te naleśniki takie trochę wyszły. Bo ja to zawsze sobie tak robię, bo nie mam miksera. Mikser to muszę kupić. Ja, ja nic nie mam w tym domu, nie? Wszystko rękami robię. <laughs> Piekarnika nie mam. Robię w garkach. Miksera nie wiem. Znaczy mam, ale nie wiem, gdzie mam y, te mieszadła. Tak, no to takie mniej więcej, no trochę rzadkie wyszło, ale dało się upiec. A mówię, nie mam iść jak do sklepu, bo cały czas pada. <laughs> Tak, trzeba dobrze wymieszać. <clears throat> Tak. I zostawiamy, niech sobie ciasto odpoczywa. Tu jeszcze coś muszę zrobić. O. Olej. Właśnie, oleju trochę trzeba dać. Wtedy nie musicie dawać tyle oleju na patelnię. Bo będą wam te naleśniki pływać, a nie będą się smażyć. No i tak zostawiamy, ja wiem, na pół godziny, żeby sobie to ciasto odpoczęło. A bierzemy się dalej za szpinak. I tu mam już szpinak gotowy. Wyłączony. Daję fetę. Znaczy fawitę, no, fetę. No to to jest to, to podobne. Wszystko trzeba ładnie wziąć. Bo wszystko się płaci. U mnie się nic nie marnuje. A jedzenie wiadomo, droższe od złota. I ja tutaj mam taki deptak do ziemniaków. <laughs> Najlepiej mi się tym robi.
<clears throat> No jak wiadomo, no ja też nie lubię, jak mi tam między zębami lata czasami jak się je, bo to jest dosyć słony ten ser. <laughs> Teraz y, musicie próbować i uważać, żeby nie przesolić tego, bo jak przesolicie, to to ja nie wiem, czy ktoś to zje. <laughs> Także spróbować sobie doprawić i wtedy dopiero... O, a tam jeszcze trochę porozcierać to. O, no i gotowe. Trzeba teraz spróbować, czy to jest dobre. Tak. Trochę mało słone było i teraz mnie znowu zrąbiecie, ale ja dam Maggi. Ja maguję ile się da i co się da, nie? Ja uwielbiam magę i ziarenka smaku i wegety tak samo. Tak mnie nauczyli na Śląsku, no co ja poradzę. Troszeczkę tylko. Pycha wyszło. Zamieszamy. Gaz już jest wyłączony. Bierzemy się za smażenie naleśników. Ale chyba to każdy umie. Przykrywamy, bierzemy się dalej za robotę. Tutaj mam już gaz nastawiony. Patelka się nagrzewa. Musi się dosyć dobrze nagrzać. Ja wiem, że ta rączka się wydaje brudna, ale ona po prostu jest taka wyprofilowana dziwnie. Trochę, trochę oleju. Jednak trochę dałam oleju. <laughs> Tak. Odsunęłam sobie garnek, żeby mi się następny nie spalił. Ja nie wiem, co z tą kuchenką jest nie tak, ale lepiej nie mówić. Ale się tak nie było za bardzo pomysłu na obiad, to mówię, a zrobię naleśniki. No i wyszło. Oczywiście mówię, ja to oczywiście z serkiem, bo tam szpinaku to nie bardzo. On musi mieć mięcho. Sprawdzam gorą temperaturę, ale będę nalewać. Tak, chochelką się najlepiej nalewa. Trochę. Trzeba rozlać po całej patelni, bo będą za grube, chociaż mi i tak trochę grube wyszły, ale... No i jak to się już wszystko upiecze, no wiadomo, każdy umie chyba naleśniki zrobić. A jak nie, no to widzicie, jak się robi. <laughs> I bierzemy się dalej. No i ostatni naleśnik, trochę mi się tamten przyjarał. I zawijamy, jak świstak w sreberko.
Nakładamy trochę farszu. Ten farsz może być też do pierogów, do ciasta francuskiego, do tam czego chcecie. Rozsmarowujemy i zawijamy. O. Możecie sobie dać żółtego sera na wierzch i zapiec. Ja dam trochę czosnku, sosu czosnkowego gotowego ze sklepu, z Fanexa. No ale żeby, no, trochę mi nie wyszło, ale się już kończy też. <laughs> No i, i jak się wam przepis podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!